Wpadliśmy sobie nad jeziorko. No, pogoda ładna. To sobie zajrzymy nad wodę. Że jeziorko najbliższe, jakie mamy, sami widzicie, jakie jest. W sumie się nie kończy. Także generalnie, czekaj, czekaj, pan pływa. A co? Kajaczek. I się relaksujemy w poniedziałek. Pięknie, panie, pięknie.
Kamień dla ciebie znalazłem.
A tu jest jakiś gościu, coś gada do mnie. Wylazł z wody.
Pokaż tam, co się dzieje.
O, co tam się dzieje? O, w dupę, miasto.
O, co to za miasto?
Duże miasto ze szpilkami.
Ze szpilkami.
Ta, tam jeszcze jest kawałek ziemi obiecanej, ale dalej to ja tu widzę sam horyzont tylko.
Ale z jeziorem już się zdążyłem przywitać.
Proszę bardzo, to jest pan odkrywca. Będzie zaraz odkrywał. Co będziesz odkrywał?
Mogę odkryć brzuch.
Nie odkrywaj brzucha, nie. Już? Już. Dobra.